Piątek wystartowała edycja na kithc.eu, a wraz z nią konkurs Shot on KitHC, gdzie każdy gracz ma szansę wygrać nagrody pieniężne, skrzyneczki oraz pojawić się na kanale naszego serwera. Codziennie wybieramy najlepsze klipy z naszego Discorda, więc bierzcie udział, a oto najlepsze klipy z wczorajszego dnia.
Wjebał im się do kuboida, wyłączył mechanizmy i jeszcze zajebał. Co za szef.
Teraz możesz sobie wyjść. No bo ja go uiłem, napierdalaj tego wyzwania. Nie daj mu, nie daj mu, nie daj mu. Człowieku, gdzie ja wpadłem? Mechanizm im właśnie wyłączam. Właśnie mechanizm mają wyłączony. Wyłączam mi dookoła mechanizmy żółwia. <laughs> Już mają wyłączone dookoła, nie mają wejścia do żółwia. Ty, ten debil się nie dobrał i wskoczył do mnie. Tak, on wskoczył do mnie i mu set cały pot.
Gracze chcieli go strapować, a to on strapował ich.
No nie wiem, bo ten
Nie, nie podchodź, idioto, nie podchodź tam, kurwa, no. Jak dopiero wlecisz, jak dopiero wlecisz, pierdalaj.
Jak wleci, jak wleci, to wjeżdżamy.
Debilu. Nie, jak po hita dopiero, nikt tam nie podchodzi.
Dajcie PPD to jest.
Gdyby, nie wiem,
Pohitani?
Chodźcie, chodźcie, wbijamy się, Pepe, Pepe.
Dajcie mi fraga, to. Popuść monster, o Jezu, taka ciota.
Ma szóstka.
To ma szóstkę.
Leży.
Wszystko macie?
Czy on serio zoorał im 1 vs 15 z szóstką w eku?
Ja pierdolę! Maniek!
Ja ci nie pomagam, pierdolę.
Szóstkę mam! Szóstkę mam!
Kurwa, to mam, będzie twoja wina.
Pomóż mi, ja pierdolę! Kurwa, odknoka ci ich!
Stary, jest w sześciu.
Pomóż mi, kurwa, zabijemy ich! <laughs> Pomóż mi, kurwa! Ale chłopaki mnie zajebią, nie?
Po co ty tam szedłeś w ogóle, to? Uwaga, uwaga, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę.
Kurwa! Popatrz, jakim wzorom, ale Elka będzie.
Czekaj, zobaczymy, czy tepnął.
On tepnął ludzi, spierdalaj, spierdalaj, tepnął ludzi.
Czekaj, zobaczymy, czy tam to, czekaj. Stój tam schowany, stój schowany.
Kolega dosłownie zrobi wszystko za kluczyki.
No jesteś
No daj mi kluczyk, ktoś kurwa kluczyk.
A zajęcz?
No.
Ja pierdolę.
Gość odwalił normalnie orkę wszechczasów.
Jak dobrze.
Jak ja zjadłem na dwóch, a Kostek to przeżył?
Dobrze, porę zabił, no, to jest git.
Następnie bijają, następnie bijają.
Nie wiem, bardzo się dobre, szczerze.
Nie gadaj, że on spierdoli, nie gadaj, że on spierdoli.
No do safe roomów z drzwiami.
Nie wierzę, chłop spierdolił bez but. O, zabiłem. <laughs> Jaki
Ten gracz walczył o życie, gdy Dany robił sobie zęby.
Bo ja generalnie jestem, ja sobie robię zęby. Raz na tam 10 lat chodzę do dentysty swojego prywatnego i robię sobie zęby. Przez cały rok po prostu. Raz w miesiącu sobie chodzę i robię zęby. I później mam gwarancję na x lat, nie? Jestem umówiony do dentystki swojej prywatnej na tego, na 27.
Na wyrwanie ostatniej już tej ósemki, co wam już wcześniej opowiadałem, że ona już mi się ukruszyła przez coś tam, bo ona była martwa, wiecie, jak to martwy ząb, to wiecie. Ukruszył się już tamtej, wczoraj stripsa wpierdalam, nie? Ty kurwa, jem tego stripsa, ty stary. I kurwa gryzę sobie pół zęba swojego, ja patrzę, ty hopę do lustra, wodą przepłukałem mordę, patrzę, kurwa, ty, ósemka mi, lekko korzeń został tylko w tej ósemce. Ja mówię, ja pierdolę, ale jaja, nie? I teraz jak językiem tam wjeżdżam, to mam taką chłopie dziurę. <laughs> Masakra, ale kurwa, rozumiecie to? Kiedyś mi się ósemka ukruszyła od chyba frytki. Wtedy jakiś kebaba jadłem czy coś. Jadłem i wiesz, i chuj, poszła.
No gdzie wy tepacie?
No gdzie tam kurwa się
No i chuj mi w dupę, kurwa mać! Gdzie wy te pacie, kurwy?
No nie no, ja się nie tepam, ja jestem kurwa w środku, nie?
Może powrót, gdzie ty nas tepłeś?
Jak to ty nas tepłeś, Smurfik Cwelu? Pięciu miało być, frajerze jebany.
Powrót się troszkę wkurzył.
Małpa.
Dawaj powrót, ja się będę boostował.
Jaki będziesz boostował?
No boostuję cię, patrz, tak o.
Ej, dobra, to nikogo to.
Ty się bijesz, ja cię boostuję.
Weź się tego.
No jebać cię, Smurfik.
No to ja, <laughs> bij się, będę się boostował.
Mi ryjesz.
Boostuję cię, boostuję cię. Bij, bij.
Ej, chłopaki.
Matkę se zboostuj, kurwa, na kutasie, cwelu jebany.
I dlatego mamy KD na minus.
Dobra, dawać, bo zaraz topkę mam. Multi.
Mam 20 FPS-ów nagle.
Co? Miałem full HP, spadłem.
O, mamy topkę, mamy topkę.
Kurwa.
Z kim ja gram w
Dlatego mamy KD na minus.
Kolega dał najlepszego knoka na edycji.
Piwek to tam jebać go. Dzięki robi!
Niedaleko masz do mnie?
Jesteś taki głupi. Ale w dziurę wpadł!
Podwodna potyczka? Nie ma problemu. No przecież chciał knoka.
No daj knoka, kurwo. O, żeś dał.
Jest!
O kurwa!
Zabiłem!